pierwszego grudnia odbyła się pierwsza inauguracyjna sesja Rady Gminy Sitkówka-Nowiny siódmej kadencji. W czasie jej trwania ślubowanie złożyli nowo wybrani radni, którzy spośród siebie wybrali przewodniczącego oraz wiceprzewodniczących. Ślubowanie złożył także wójt Sebastian Nowaczkiewicz. Pierwszą sesję do momentu wyboru przewodniczącego poprowadził zgodnie z tradycją radny senior, którym był Zbigniew Pyk. W siódmej kadencji w obradach Rady Gminy Sitkówka-Nowiny będzie brało udział siedmiu nowych radnych i osiem osób z poprzedniego składu Rady. Sesja rozpoczęła się od przedstawienia przez przewodniczącą Gminnej Komisji Wyborczej Monikę Urbańską-Milcarz informacji z przebiegu prac komisji i odczytania protokołu. Nowi radni odebrali zaświadczenia o wyborze i zostali zaprzysiężeni. Po raz pierwszy też głosowali, wybierając nowego przewodniczącego Rady. Po zliczeniu głosów oddanych w tajnym głosowaniu okazało się, że tę funkcję pełnić będzie radny Łukasz Barwinek. Dzisiaj został pan wybrany nowym przewodniczącym Rady Gminy Sitkówka-Nowiny. Poparła pana większość radnych. Spodziewał się pan tego?
Po części może spodziewałem się, chociaż nie ukrywam, że jest to dla mnie wielki zaszczyt i bardzo duże osiągnięcie. Jako przewodniczący Rady będę współpracował ze wszystkimi radnymi, jak również z wójtem gminy i pracownikami Urzędu Gminy. Należę do osób, które wykonują swoją pracę odpowiedzialnie i z pełnym zaangażowaniem. Zapewniam, że będę służył państwu najlepiej, jak potrafię. Wydaje mi się, że ta współpraca będzie bardzo owocna.
Co według pana jest najważniejsze w sprawowaniu tej zaszczytnej i bardzo odpowiedzialnej funkcji?
Wydaje mi się, że przede wszystkim chodzi tutaj o dobrą współpracę, żeby wypracować pewne standardy, żeby przekładało się to na jakość życia mieszkańców, żeby mieszkańcy odczuwali, że mają wpływ na podejmowane decyzje, żeby gmina się rozwijała i żeby ta współpraca na linii wójt-rada gminy układała się poprawnie.
Również w tajnym głosowaniu wybrano wiceprzewodniczących, którymi zostały radne Renata Posłowska i Zofia Duchniak. Podczas pierwszego posiedzenia sesji w obecności radnych, sołtysów, dyrektorów szkół, pracowników urzędu oraz zaproszonych gości ślubowanie złożył również nowy wójt gminy Sitkówka-Nowiny Sebastian Nowaczkiewicz. Po wypowiedzeniu słów przysięgi pierwszy dzień grudnia stał się dla niego jednocześnie pierwszym dniem pracy na nowym stanowisku. Sebastian Nowaczkiewicz oficjalnie przejął obowiązki wójta. Mieszkańcy gminy Sitkówka-Nowiny wybrali pana nowym wójtem. Panie wójcie, jakie plany na najbliższą przyszłość, na najbliższą kadencję, na te najbliższe cztery lata?
No to, co zapowiadałem w trakcie swojej kampanii przedwyborczej, że chciałbym przede wszystkim postawić na te inwestycje takie podstawowe, dla, ważne dla mieszkańców, czyli budowę dróg, budowę chodników, ścieżek rowerowych, oświetlenia ulicznego. Jeżeli chodzi o Nowiny, no to podejście w końcu do modernizacji kotłowni, co ma doprowadzić również do obniżenia opłat za ogrzewanie. To takie najważniejsze rzeczy, które chcielibyśmy w tych najbliższych miesiącach już rozpocząć.
Na uroczystej sesji, podczas której doszło do zaprzysiężenia nowych radnych i nowego szefa gminy, gościł wicestarosta kielecki Zenon Janus oraz radna powiatowa Bogumiła Kowalczyk. Obecny był także poprzedni włodarz gminy Sitkówka-Nowiny, wójt Stanisław Barycki, który swojemu następcy złożył oficjalne gratulacje i przekazał pióro na dobry początek nowej pracy. Nowi radni na kolejnym posiedzeniu spotkają się już ósmego grudnia, aby rozdzielić między siebie komisje, w których będą pracowali. Już podczas uroczystej sesji zapowiedzieli, że zrobią wszystko, aby współpraca między nimi była zgodna. W porozumieniu chcą też pracować z nowym wójtem, który złożył takie same deklaracje.